Siema czopy. Dziś y, pokażę, co zrobić, żeby nie waliło z ryja. Tobie akurat z buzi, żeby ładnie pachniało, a tobie, żeby z pyska nie waliło, tak? Także dla wszystkich filmik, żeby nie było, że nie. Co trzeba zrobić? Użyć najpierw takiego czegoś. To jest nitka chyba dentystyczna, jest założona na plastik. Można kupić to w ulubionym sklepie, nie? I czyścimy ząbki, to jest po to właśnie, żeby wydłubać te resztki z jedzenia, tak? Można sobie potem obejrzeć, co się jadło, czy to było tydzień temu, czy nie. Ech. Ale ogólnie te rzeczy śmierdzą. Może nie wszyscy to robią, a większość wie. Tak? Także wyczyszczamy dobrze ząbki. Potem je myjemy. Do mycia zębów trzeba użyć szczotki. To nie szczotka od kibla, tylko właśnie szczotka do zębów. Może być pasta, może nawet nic nie być. Dobrze by było, żeby była pasta, bo pasta pomoże, tak? I też jakiś zapach zostawi. Co jest ważne przy myciu zębów, żeby później też albo jednocześnie umyć ee, podniebienie oraz język. Tak, ćwoki. Język też myjemy, tak? Nie będę teraz mył, bo wszyscy wiedzą, jak się to robi. Jakbym to zrobił, to byłoby wam wstyd. Potem, co trzeba zrobić? Aha, potem bierzemy wodę utlenioną, wlewamy sobie do kubeczka ilość taką dowolną i pijemy i glu, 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 tak, robimy takie płukanie, wypluwamy. Później można wypić, e, e, to znaczy można później jeszcze raz umyć zęby, żeby było ładniej. I teraz o co chodzi? Te wszystkie rzeczy są dlatego, że to wyciągnie też resztki, które gniją i śmierdzą. Na języku dużo jest rzeczy też, a tam w gardle możesz mieć różne takie osady, które też właśnie niektórzy <coughs> odklaszczą i one są takie bardzo śmierdzące. Obrzydlistwo, same obrzydliwe rzeczy. Także idziesz laskę całować, nie tylko w kroczu, na pewno warto. Jak ty idziesz faceta pocałować, jak z ryja wali, no to przegrałeś od razu. Mężem nie będzie, tak? Więc warto zadbać o to, żeby z pyska było przyjemnie, nie tylko z gaci, tak?